W ciągu ostatniego miesiąca pokonałam dwieście kilometrów pieszo po domu. A właściwie to na bieżni, która znajduje się pod moim biurkiem. Ten temat budzi w moich social mediach całkiem spore zainteresowanie i pomyślałam, że nagram taki odcinek, w którym podzielę się z wami moimi wrażeniami po miesiącu użytkowania. A jak słyszysz, same liczby są całkiem imponujące i mnie nawet one zaskoczyły. Dlatego z tego odcinka dowiesz się, co musisz mieć, co jest ci potrzebne w ogóle, zanim będziesz mieć taką bieżnię pod biurko. Jak się ma bieżnia pod biurko do pracy w skupieniu i na co zwrócić uwagę przed zakupem takiej bieżni. Zapraszam. Cześć, z tej strony Monika Torkowska. Witam Ciebie w kolejnym odcinku podcastu Między wskazówkami, czyli takiej audycji, w której poszukujemy własnej ścieżki w świecie, który rzuca nam pod nogi tysiące wskazówek, co robić i jak żyć, ale też zastanawiamy się nad tym, jak można nauczyć się odpuszczać, kiedy warto, robić, kiedy trzeba i odpoczywać, jak się chce. Pomysł, żeby kupić bieżnię pod biurko, wisiał w moim Todoiście, takiej aplikacji do zarządzania zadaniami, z której korzystam od wielu lat. Wisiał mi w projekcie o nazwie kiedyś ukośnik może od naprawdę wielu miesięcy. I po prostu jakoś nie mogłam się za to zabrać, nie chciało mi się robić zupełnie tak zwanego researchu na ten temat, aż w pewnym momencie zaczęły mi się, no właśnie, <laughs> algorytmy internetu. Wyświetliła mi się raz jakaś rolka na Instagramie, jak ktoś właśnie chodził sobie na bieżni pod biurkiem. <laughs> I przypomniałam sobie po prostu o tym temacie, że on w sumie wisi i miałam się nim zająć. No i tak coraz częściej ta bieżnia do mnie wracała, aż w końcu ją kupiłam. I pierwszy raz jej użyłam dokładnie miesiąc temu, licząc od tego dnia, kiedy nagrywam ten podcast. Wy oczywiście słuchacie troszeczkę później, ze względu na montaż i inne rzeczy. No i słuchajcie, dwieście kilometrów w dwadzieścia trzy dni pieszo, tak naprawdę zrobione, nie chcę powiedzieć, że bez żadnego wysiłku, ale przy okazji to jest naprawdę całkiem spoko rzecz. dwadzieścia trzy dni, a nie miesiąc, ponieważ no, nie każdego dnia korzystam z bieżni, szczególnie to dotyczy weekendów czy jakichś dni, kiedy jestem poza domem, stąd dwadzieścia trzy dni, a nie trzydzieści czy trzydzieści jeden dni. Dokładnie jest to sto dziewięćdziesiąt osiem przecinek sześćdziesiąt dziewięć kilometra. Może być to trochę niedoszacowana wartość, ponieważ jednym z, z minusów akurat tej bieżni, którą ja posiadam, jest oprogramowanie, ale o minusach czy rzeczach, na które szczególnie warto zwrócić uwagę, będzie na końcu tego odcinka. Chciałam się podzielić z Tobą moimi wnioskami i przemyśleniami, takimi wrażeniami po miesiącu używania bieżni pod biurko, ponieważ no, na Instagramie ona budzi całkiem spore zainteresowanie i też w coworkingu, z którego korzystam podczas pracy, <laughs> ona też budzi całkiem spore zainteresowanie, ponieważ tam jesteśmy na kamerkach, no i to widać, jak ja idę. To, co wiele osób interesuje jako taka pierwsza rzecz, to jest to, czy było mi się trudno w ogóle przyzwyczaić do chodzenia po takiej bieżni. I szczerze powiedziawszy, nie. Był taki efekt przez parę pierwszych dni, że kiedy schodziłam z tej bieżni po jakichś powiedzmy dziesięciu minutach chodzenia, to że trochę mi się kręciło w głowie, że ten świat dookoła był taki lekko dziwny. Ale od razu mówię, że to przeszło. I w sumie nawet, szczerze mówiąc, nie zauważyłam, kiedy to przeszło. Po prostu tak sobie minęło. Myślę, że to jest kwestia tego, że po prostu mózg się przyzwyczaja, błędnik i, i wiecie, te sprawy. Co jest ważne, ja chodzę zwykle w tempie trzy i pół kilometra na godzinę. Ja na co dzień chodzę dość szybko. I myślę, że to tempo moje na co dzień to jest tak cztery i pół do pięciu kilometra na godzinę, takie tempo spacerowe z Steadim, więc na bieżni chodzę wolniej. Natomiast no, na bieżni nie ma przerwań, tak jak to z Steadim, czyli z moim psem są, no bo trzeba powąchać każdy listek i każde źdźbło trawy, więc wiesz, <laughs> jakby z psem się po prostu chodzi inaczej i myślę, że w danym czasie na bieżni jestem w stanie po prostu zrobić tak naprawdę więcej tych kilometrów, ale no w sumie nie o kilometry chodzi, bo tego nie powiedziałam w sumie na początku, jaką ja w ogóle miałam myśl, która mi stała za tym chodzeniem. Podstawowa rzecz jest taka, że ja bardzo dużo siedzę. A właściwie to siedzę, to nie jest do końca dobre określenie, spędzam czas przy komputerze. To znaczy, moja praca taka podstawowa to jest programowanie. I robię to przy komputerze. Jak nagrywam podcasty, to też potrzebuję komputera. Jak tworzę jakieś treści do sieci, no to mam albo komputer, albo telefon. No i o ile ja mam wyrobiony w sobie nawyk regularnego ćwiczenia, regularnej aktywności fizycznej, są też spacery z Teddym, tak jak policzymy sobie tak już proporcjonalnie, jak policzymy godziny po prostu w stosunku do całego tygodnia, to tego ruchu wcale nie jest za dużo.
Bo trzy treningi na siłowni, nawet jeśli one sumarycznie zajmą powiedzmy sześć godzin, ale będzie mniej, myślę, że tak cztery i pół to jest takie faktyczne ćwiczenie, no to jak przyrównamy do całego tygodnia, mm, trochę mało. Spacerów aż tak dużo nie mam. No, nie będę też sama siebie <laughs> okłamywać, że tego ruchu jest dużo, stąd też pomysł na tę bieżnię. No a z pracy rezygnować nie będę. Z mojej działalności w sieci póki co też nie mam takiego pomysłu, żeby rezygnować, wręcz przeciwnie, to raczej idzie po prostu dalej i rozkwita w tym roku, więc słuchajcie, jak to mówią, niechęć szuka powodu, a chęć szuka sposobu. Więc <laughs> moim sposobem na to, żeby się trochę więcej ruszać, to było właśnie wydać po prostu kasę na bieżnię. Wracając do tych pierwszych wrażeń, przez parę pierwszych dni miewałam takie właśnie dziwne odczucie w stosunku do przestrzeni po zejściu z bieżni, natomiast to zupełnie przeszło i jestem w stanie iść ciągiem dwie godziny, a wiem, że jestem w stanie, ponieważ w zeszłym tygodniu bieżnia mi się zatrzymała po dwóch godzinach. Okazało się, że domyślnie po dwóch godzinach nieprzerwanej pracy bieżnia musi mieć trzydzieści minut przerwy. I ja nawet nie zauważyłam oczywiście, że minęły aż dwie godziny. To jest też bardzo ciekawa rzecz na temat właśnie korzystania z takiej bieżni. I na początku ja z tej bieżni korzystałam na boso. I u mnie to się nie do końca sprawdziło. I to może być kwestia po prostu moja, taka osobnicza, ponieważ mam problem z dużym paluchem u prawej stopy. To znaczy miałam pewną taką, powiedzmy, kontuzję w zeszłym roku, tak to nazwijmy, takie przeciążenie. Obstawiam, że był to tak zwany paluch biegacza, czyli że są osoby, które trochę za bardzo zadzierają palec do góry podczas no, biegania, nie wiem, czy podczas, no podczas chodzenia też w sumie to może się dziać, biorąc pod uwagę moje doświadczenia teraz z bieżnią. Ja po prostu w pewnym momencie przeciążyłam ten palec i on mnie przez bardzo długi czas tak troszkę bolał, przypominał o sobie i bardzo trudno było jakby fizjoterapeutycznie nawet to wyprowadzić. Samo się naprawiło, kiedy przewróciłam się na rowerze i byłam unieruchomiona na jakiś tam czas, <laughs> bo nie chodziłam praktycznie wtedy, taka byłam poobijana. I troszeczkę mi się to zaczęło odzywać wtedy, kiedy zaczęłam chodzić na boso na bieżni. A jeszcze dodam, że właśnie ta kontuzja mi się zrobiła, kiedy biegałam w butach typu barefoot, które nadal uwielbiam, ale niekoniecznie będę w nich nadal biegać. Pewnie muszę z kimś, kto się na tym zna, pogadać. Natomiast przerzuciłam się po prostu na buty wyprofilowane sportowe i ja sobie po prostu ubieram takie sportowe buty, kiedy wskakuję na tę bieżnię i wszystko jest spoko. To z takich rzeczy, nazwijmy to technicznych. Oczywiście to, co trzeba mieć, kiedy się chce z takiej bieżni korzystać, to regulowane biurko, to znaczy biurko, przy którym można stać.
Takie biurka zaczynają się już od kilkuset złotych. W Ikei są takie na korbkę, to nie jest żaden sponsorowany tutaj odcinek przez Ikeę. Myślę, że można by było też rozważyć takie nakładki na biurko za kilkadziesiąt złotych. Nakładki, czyli takie podwyższenie z drewna lub z jakiegoś innego materiału, na którym stawia się komputer. Natomiast nie jestem pewna, czy na pewno będzie wygodnie. Bo jednak kiedy idę, to te uda, że tak powiem, no bo biurko jest mniej więcej na wysokości mojego pasa, tak się kończy. Natomiast jeśli mamy taką nakładkę, która stoi na biurku takim normalnym, nieregulowanym, to może być trudno wchodzić nogami pod tym biurkiem. Nie przemyślałam tego, że będę robić tutaj taki opis. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Po prostu no, no noga się rusza i kiedy ja mam biurko na wysokości pasa, to po prostu no, mam dalej miejsce na udo, na kolano i tak dalej, więc czy nakładka wystarczy, nie jestem pewna. Na waszym miejscu rekomendowałabym mieć regulowane biurko albo mieć gdzie to w ogóle sobie sprawdzić, albo sobie zasymulować takie chodzenie, jeśli macie już nakładkę. Trochę się śmieję teraz w duchu, ponieważ pamiętam, że zdarzyło mi się kilka odcinków, a przynajmniej wtedy, kiedy wspominałam o aktywności fizycznej, może to nawet nie było tutaj między wskazówkami, tylko u kogoś innego, to mówiłam, że ciężko jest programować i chodzić i dlatego ten ruch jest ważny, no bo jednak jak się w ten sposób pracuje, no to tego siedzenia jest dużo. No i jak widać, Torkowska kłamała, bo da się programować i chodzić. I tutaj płynnie przechodzę do pytania, które się często pojawia, czy da się w ogóle skupić, kiedy się chodzi? I odpowiadam, że tak. Przynajmniej ja jestem w stanie się skupić. I myślę, że dla wielu osób to też będzie prawda, ponieważ było nawet takie badanie, zapomniałam autorów teraz, ale niedawno je czytałam przy okazji właśnie pracy nad, nad Akademią Skupienia, wykazano, że chodzenie, nawet takie właśnie na bieżni, bardzo, bardzo wolne, myślę, że tam było mniej niż te trzy i pół kilometra na godzinę, jest to aktywność, która poprawia skupienie w czasie pracy. I zresztą inne badania też pokazują, że przerwy, podczas których my mamy jakąś aktywność fizyczną, też sprawiają, że nasza koncentracja wzrasta. Natomiast w tym pierwszym badaniu no faktycznie było odwołanie się właśnie do bieżni, takiej pod biurko, więc jeśli komuś dowód anegdotyczny w postaci Torkowskiej nie wystarcza, to daje znać, że też w środowisku naukowym się pojawiły badania na ten temat. Swoją drogą więcej takich informacji na temat badań i tego, jak się mają różne nasze aktywności w kontekście skupienia, co mówią nam w ogóle badania naukowe i jak sobie ogarnąć temat pracy w skupieniu, tego, żeby robota się nie rozciągała przez kiepską koncentrację na cały dzień, tylko żeby mieć po prostu fajną pracę i wolne wieczory, to oczywiście będzie w Akademii Skupienia. Niedługo rusza. Zapraszam Was bardzo serdecznie na akademię skupienia kropka p l.
I na tym w tym odcinku zakończę temat autopromocji. Wspomnę jeszcze na końcu. Wracając do tematu skupienia i bieżni pod biurko, przetestowałam pisanie, co dla wielu osób się wydaje dziwne, ale pisze się super. Coś takiego się dzieje, że kiedy trzyma się ręce na biurku i na klawiaturze, to góra ciała trochę mniej się rusza i po prostu idą nogi. I pisze się naprawdę super. Newslettery do Was piszę chodząc, piszę w pracy, odpowiadam na maile, konspekty piszę też chodząc, scenariusze do Akademii Skupienia i do innych jeszcze rzeczy również piszę podczas chodzenia i to mnie samą zaskoczyło, jak fajnie to działa. Super się też czyta. Jedna osoba napisała do mnie, czy wzrok mi się przyzwyczaił. Odpowiedź jest taka, że wzrok mi się nie musiał przyzwyczajać. W sensie nawet nie pomyślałam, że jest tutaj jakiś problem, a ja mam też wadę wzroku, więc te moje oczy troszeczkę inaczej działają. <laughs> Tak to, żeby tutaj nie wchodzić już w szczegóły, to tak to nazwijmy. I w ogóle nie odnotowałam jakichkolwiek trudności w tym. A ja czytać w pracy i też po pracy potrzebuję sporo, więc daję wielką okejkę. Do nauki też super. Do czego się trochę mniej sprawdza, szczerze mówiąc? Do montowania filmów. <laughs> Do poprawiania jakichś takich rzeczy, które wymagają bardzo stabilnej ręki. Czyli rysowanie, no właśnie, montaż filmów, montaż wideo. Ja się co prawda tym u siebie nie zajmuję, natomiast potrzebowałam coś tam, powiedzmy, popoprawiać i tutaj jednak, no da się, ale jest to troszeczkę upierdliwe. Przejdzie, ale jednak myślę, że gdybym miała to robić na co dzień, to jednak bym nie chodziła. Tylko tutaj na siedząco albo po prostu na stojąco. Nie wiem, czy też tak masz, ale ja mam tak, że kiedy idę na spacer, to mi się dobrze myśli. I nie jestem mindfulnessowo, medytacyjnie na tym etapie, że po prostu potrafię być w tym lesie i o niczym nie myśleć. Zresztą to też nie jest celem takich praktyk, żeby myśleć o niczym, bo to jest też trudne. Cel tych praktyk jest zupełnie inny, pobudzenie uważności, też wsparcie skupienia. Ale zauważyłam, że z tą bieżnią trochę to działa podobnie, jak na spacerze. Nie mam na myśli tego, że człowiek odpoczywa, tylko że ta głowa inaczej pracuje. I ma to sens taki biologiczny, neurobiologiczny, tak byśmy też mogli na to spojrzeć, no bo kiedy idziemy, to ta krew nam nieco szybciej krąży.
Więc z samego tego powodu poprawia się nasz poziom uwagi, a właściwie to najpierw poziom pobudzenia, bo odpowiedni poziom skupienia wymaga odpowiedniego poziomu pobudzenia, czyli nie za wysokiego poziomu pobudzenia i też nie za niskiego poziomu pobudzenia. I odpowiednie chodzenie, to znaczy chodzenie w odpowiednim tempie, pomaga zapobiegać takiemu znużeniu, które się często pojawia, kiedy my mamy do robienia coś nudnego, takiego mm, mech, no muszę to zrobić, o Jezu, flaki z olejem. Wiesz, o co chodzi. Bieżnia rozwiązuje ten temat naprawdę perfekcyjnie. Kiedy ja potrzebuję wykonać jakąś pracę koncepcyjną, czy to w mojej działalności internetowej, czy w sumie w pracy, no bo programowanie to też jest wymyślanie różnych rzeczy, rozwiązywanie pewnych problemów, szukanie rozwiązań, zastanawianie się, co będzie lepszym rozwiązaniem albo jak coś powinno być zrobione. To taki proces, chodzenie po bieżni w odpowiednim tempie wspomaga fantastycznie. I wiem, że działa to nie tylko tak u mnie, już pomijam kwestię tych badań naukowych, o których wspominałam, ale Marta Zawadowska, być może ją kojarzysz z Oswajam Online, ona również pisze wszystkie newslettery i robi takie rzeczy związane ze swoją pracą właśnie na bieżni. I też tam wyrabia całkiem sobie sporo kroków i mówi, że właśnie jej się bardzo dobrze myśli chodząc. Jeśli się zastanawiasz, czy kupić sobie, no to idealnie by było taką bieżnię przetestować w sumie, bo odsyłanie może być problematyczne. A są tam oczywiście jakieś, no w sumie jak się kupuje przez internet, to ma się możliwość zwrotu w ciągu czternastu dni, tak po prostu zgodnie z prawem. Ale szczerze mówiąc, odsyłanie takiej bieżni to jest, <laughs> nie wiem, upierdliwa rzecz, mi by się nie chciało. Więc idealnie by było, jeśli masz kogoś znajomego i po prostu móc sobie kogoś przetestować. Przy czym te pierwsze razy wcale nie muszą być miarodajne, jeśli chodzi o używanie takiej bieżni. Tak szczerze mówiąc, mi dosyć szybko przyszło przyzwyczajenie się i po prostu korzystanie z niej bez żadnego problemu, ale wyobrażam sobie, że to może być inaczej u każdego z nas. No bo też błędnik nam inaczej działa, mózgi nam inaczej działają i tak dalej, i tak dalej, więc najlepiej byłoby sobie przetestować. Albo po prostu zaryzykować i zobaczyć, jak to jest, jeśli ma się względne przekonanie, że jest to coś dla nas. Na co warto zwrócić uwagę przed zakupem takiej bieżni, to rzeczy, z którymi mogę się już z Tobą podzielić teraz, to jak my mamy w ogóle ustawione biurko w pokoju. Ja kupiłam sobie bieżnię, która jest składana na pół. I można ją postawić sobie w pionie, ona wygląda mniej więcej wtedy jak walizka.
Zrobiłam tak celowo, ponieważ mój pokój ma wiele funkcji, chociaż aktualnie te funkcje są trochę przywycięte przez to, że biurko mi się trochę zepsuło i, i się nie podnosi. Właściwie to się nie opuszcza, no ale dobra. Koniec dygresji pączkującej. Na co dzień w normalnych warunkach ona ma wiele funkcji. Czyli jest studiem do nagrywania podcastów, teraz też do nagrywania kursów, więc bywają lampy, wideo, dużo sprzętu, kabli. Przez większość dnia programuję i wtedy chodzę, stoję, siedzę. <laughs> Jakby no, różne rzeczy tam się dzieją. Jak nie chodzę na bieżni, to jeszcze pies tam sobie przebywa, bo wiadomo, książę, więc pokój ma naprawdę dużo funkcji. Więc ja nie chciałam mieć bieżni, która będzie trudno ruszalna. A byłaby trudno ruszalna, gdyby była w jednym kawałku. Dla mnie. Ale ja nie mam biurka tą długą krawędzią przy ścianie. Ja mam biurko przy ścianie krótką krawędzią. Nie wiem, czy teraz twój mózg <laughs> przetworzył, jak ja mam ustawione to biurko. Chodzi mi o to, że jest swobodny dostęp do tyłu mojego biurka, ponieważ ono jest ustawione trochę tak mniej intuicyjnie i ono jest celowo tak ustawione, ponieważ chciałam uniknąć takiej sytuacji, że mam drzwi plecami do siebie, kiedy siedzę. Chciałam mieć widok na drzwi, ponieważ to może wzmacniać niepokój, jeśli my nie mamy wglądu na to, co się dzieje w, w drzwiach, <laughs> że tak powiem, kto chodzi. I też jest tego pewien taki plus, że ja mogę tę bieżnię zwinąć i o kilka centymetrów przesunąć za biurko i po prostu dzięki temu łatwo się z niej korzysta. W sensie łatwo mogę ją składać i rozwijać. A bardzo chciałam uniknąć takiej sytuacji, że ja będę ją składać i ona taka składana będzie leżała przez kilka dni. Dlatego zgodnie z taką zasadą, która warto, żeby nam towarzyszyła, kiedy my chcemy wyrobić sobie nowy nawyk, czyli utrudnić sobie te rzeczy, których robić nie chcemy, a ułatwić te, które robić chcemy, no to ja ułatwiłam sobie korzystanie z bieżni, uwzględniając to, jak mam ustawione biurko, mając to w głowie, no i to, że ta bieżnia będzie w łatwy sposób składalna, przesuwana za biurko, tak żebym ja mogła tam normalnie swoim fotelem wjechać i siedzieć, jeśli potrzebuję. I w trzydzieści sekund, może w minutę, tę bieżnię rozłożyć i złożyć. W sensie minuta zajmuje rozłożenie, minuta zajmuje złożenie. Bardzo szybko. Jest to bardzo łatwe i po prostu No już trudno przed sobą uzasadnić, że się człowiekowi nie chce. Nie? Chyba że jest się naprawdę zmęczonym, ale to wtedy nie o logistyczne rzeczy chodzi, <laughs> tylko o, o własny stan wewnętrzny. To jest coś zupełnie innego. Mówiłam o tym zresztą w odcinku Co robię, jak mi się nie chce. Znajdziecie go w linkach do tego odcinka, także można sobie też posłuchać. Dostałam ostatnio wiadomość, że to bardzo fajny odcinek, więc myślę, że warto zobaczyć, co tam Torkowska wymodziła na ten temat. Na co jeszcze warto zwrócić uwagę? Na aplikację, czyli na oprogramowanie, które jest dołączone do bieżni, którą kupujesz. Ja o tym nie pomyślałam wcześniej. I to jest w sumie zabawne, biorąc pod uwagę, że jestem programistką, ale nie pomyślałam, że można zrobić tak paździerzową aplikację <laughs> i dodać ją do bieżni, która nie kosztuje mało. Bo taka bieżnia, jaką ja mam, kosztuje dwa tysiące trzysta złotych. Więc wzdycham sobie na tę aplikację. Pewnie i tak bym ją kupiła, wiedząc nawet jaka ta aplikacja jest, bo bieżnia jest naprawdę fajna i bardzo, bardzo funkcjonalna. Ale ta aplikacja to jest po prostu ból i męka. Totalnie mi się nie podoba, uważam, że działa kiepsko, no generalnie paździerz. Dlatego, szczególnie jeśli to dla Was odgrywa bardzo dużą rolę, to warto to sprawdzić wcześniej. Ja nie sprawdziłam, regularnie sobie narzekam na tę aplikację, nawet czasami mam takie zakusy, że może sobie kurna sama napiszę, ale potem sobie myślę, że biorąc pod uwagę moją stawkę godzinową, to chyba nie warto i lepiej jakieś materiały dla Was przygotować. No to takie rozkminy. I ostatnia rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to mówię po miesiącu użytkowania bieżni, to to, czy bieżnia zmieści się Wam pod biurko. Ponieważ są różne bieżnie, no Torkowska, i są takie, które nie działają, kiedy im się opuści taki panel sterujący, czy tam taki panel, w którym można umieszczać telefon albo tablet. Są takie, które wtedy nie działają, nie mają trybu odpowiedniego. I na to warto zwrócić uwagę, czy taki tryb jest, albo czy kiedy ta rączka jest rozłożona, czyli kiedy ona stoi pionowo, to czy wam się pod biurko zmieści. Specjalnie przed tym odcinkiem tak rozkminiałam i patrzyłam, że kiedy ktoś ma biurko do stania przy nim, to jest mała szansa, żeby się ta rączka nie zmieściła, szczerze mówiąc, bo jest tam całkiem spora odległość, ale no to też będzie zależało od modelu, więc warto na to zwrócić uwagę, żeby się po prostu nie naciąć. Zauważyłam, że ciężko jest znaleźć taką informację najczęściej w ofertach, w takich opisach produktów w sklepach internetowych. Warto sobie po prostu znaleźć instrukcję producenta i tam sprawdzić po prostu, jak ta bieżnia działa. Bardzo często tam są dołączone rysunki, dzięki temu można sobie po prostu to rozkminić. Słuchajcie, temat jest generalnie gruby i długi, <laughs> bo robiłam całkiem spory research i ludzie naprawdę rozkminiają ten temat bieżni pod biurko, co i jak, jakie są wątpliwości.
jakie są wrażenia też ludzi po używaniu. I biorąc pod uwagę też zainteresowanie na Instagramie, czy właśnie podczas pracy, to pomyślałam, że zostawię Wam opcjonalnie anonimową, czyli można się podpisać, ale nie trzeba, ankietę, w której możecie wpisać jakieś swoje pytania, wątpliwości i ja bardzo chętnie po prostu nagram osobny odcinek albo odcinki, w zależności od tego, ile tych wątpliwości będziecie mieć, właśnie odpowiadając na wasze pytania. Jeśli coś ci przyszło do głowy, to bardzo serdecznie zachęcam do wpisania mi po prostu w tę ankietę. Będę wiedziała, co cię interesuje i dostaniesz odpowiedź, więc myślę, że warto poświęcić tę chwilę i po prostu wrzucić, no bo te odcinki są dla was, dla ciebie. Mi oczywiście one też sprawiają przyjemność, natomiast no chcę, żeby one miały jak najwięcej wartości dla ludzi, bo wtedy to jest dla mnie dodatkowa satysfakcja. Więc zapraszam, ankieta jest w notatkach do tego odcinka. Przypominam o Akademii Skupienia, akademia skupienia kropka p l. Rusza niedługo, także stay tuned. Będzie ciekawie. Jest dużo pracy, ale też dużo ekscytacji. Nie mogę się doczekać, jestem bardzo ciekawa, jakie będą efekty tego wszystkiego, tego mojego wielkiego projektu. Ach, mam nadzieję, że będzie fajnie. Akademia Skupienia kropka p l. Zapraszam. Jak są pytania odnośnie bieżni, to ankieta jest w notatkach do tego odcinka. Ja bardzo serdecznie dziękuję Ci za Twój czas i słyszymy się już za dwa tygodnie.